Ahoj! Właśnie dojechaliśmy stopem z Taurangi na naszą łódź, która nazywa się Astahaya. Piękna ona, dostojna. Wiatr jest okropny, około ponad 30 węzłów. Jest dzisiaj 8 czerwca. Za 2 dni wypływamy, zaczynamy naszą wielką podróż.
Ahojka! Już mnie buja na tej łodzi. Już po prostu czuję ten powiew fal i zbliżający się kubeł do mnie, który pewnie przez pierwszą godzinę <laughs> będę potrzebować. Mam nadzieję, że nie będę miała tym razem choroby morskiej. Jestem dobrze zabezpieczona. Dużo mam tabletek Aviomarinu z Polski, rodzice mi dużo przysłali. Także pozdrawiamy z Astahai, prawie jak Asia Haja.
Dobra, uwaga, uwaga, jesteśmy właśnie na łodzi w naszym pokoju. No i mamy pokój tak dostojny. I teraz tak, to jest nasz pokój. Czekały tu już na nas szlafroki. Mamy szlafroki, swoje ręczniki, dwa. No i tu jest nasze łóżko piękne, pościelone, po prostu już jest super. 9 czerwca. Właśnie wstaliśmy po takiej trochę krótkiej nocce, bo wczoraj była taka imprezka zapoznawcza, taka wiecie, no. Wyznajemy wszystkim, że przeżyliśmy kolejny dzień i wracaliśmy stopem po ciemku. Tak mega było ciemno, mega było słabo, ale się wydostaliśmy w końcu na łódź, wróciliśmy i jesteśmy, nie?
Tak wygląda nasza łódź w marinie Marsden Cove. 56 stóp ma. Na imię jej Astahaya, co po tajsku oznacza zachód słońca. No i to mówiłam ja, co jutro będę pływała.
Strzeliliśmy sobie fotkę z napisem tutaj, o, że płyniemy do Australii, część druga, bo drugi raz płyniemy. Naszym sponsorem Helly Hansen. Budki, wodoodporne kurtki, spodnie.
10 rozmiarów mam za duże buty i kurtkę i spodnie, to nic nie przeszkadza, cieplutko mi jest.
Najważniejsze to ochrona przed wiatrem i zimnem, bo naprawdę na oceanie w nocy może trochę być zimno.
I 11 czerwca jest i niedługo wypływamy.
Po prostu chwilę jeszcze cicho gadamy, bo jeden z naszych śpi, nie chcemy go obudzić. Pójdziemy pod prysznic. Co mogę powiedzieć? No, wiatr dzisiaj jest taki bardzo mały, także będzie bardzo spokojny, spokojny rejs na samym początku. Ruszamy w kierunku Nowej Kaledonii już za parę godzin. Robimy zaraz odprawę paszportową. I przygoda, hej, na ocean. No i tu jest cała marina, gdzie jachty wypływają na Pacyfik. Umyliśmy się i idziemy teraz dalej na jacht i będziemy kontynuować przygotowania do wypłynięcia. A tutaj oto jeszcze raz widok na całą marinę. Tam jest miejsce do napełniania diesla. Wiadomo, jakieś kawiarenki dookoła, warsztaty, gdzie można naprawić jakiś sprzęcior. Tak oto wygląda nasz jacht od środka, wszystko po kolei. To jest wiadomo, pokój gościnny, gdzie jest duży stół z poduszkami, kuchnia, Kuchnia, salon. Mamy pełno różnego rodzaju szkła, gdzie na jachcie się raczej robi plastik, ale oni lubią. To jest ich pokój. No spoko, nie wiadomo, no burżuazja. Teraz tak, lodówka pełna jedzenia i tak ma być i niech tak zawsze będzie. Mikrofala działa, kuchenka działa, wiadomo, resory standardowo. Wszystkie szafki, przyciski. Tu są akurat kubki plastikowe, co jest fajną sprawą. Dobrze, to tu jest cała stacja nawigacyjna, GPS-y, różnego rodzaju programy do pogody, telefon satelitarny, wszystkie przełączniki prądu. Dobra, wychodzę na zewnątrz naszej łodzi. Na tym jachcie mają tylko jedno koło. Wszystkie parametry, instrumenty, liny. Ta łódka ma 17 metrów długości, 56 stóp. Mają dwa rowerki na pokładzie z takich gratisów, ponton, wiadomo, szalupa jakaś ratunkowa, wszystko jest. No podoba się ta łódź, no jest naprawdę imponująca, piękna jest przede wszystkim.
Ojej, trochę nam się opóźniło wypłynięcie. Jest godzina już 5, zaraz będzie się ściemniać. Chciałam Wam pokazać, co ja sobie tutaj nakleiłam. O, tutaj pewnie widać. To są takie plasterki, to się bodajże nazywa Scopoderm. I można to kupić, to jest na chorobę morską. Na około 10 godzin przed wypłynięciem się to nakleja i to bardzo powoli uwalnia lek, który jest w środku. I działa to przez 72 godziny, czyli 72 godziny powinno być ok. Dobra, czas powiedzieć do widzenia Nowej Zelandii.
Godzina 2:50. Z żoneczką wstajemy, idziemy na naszą pierwszą nocną zmianę, która będzie trwała po 3 godziny każdy, czyli 6 godzin. Idziemy na 6 godzin. Spaliśmy od praktycznie 8. Także teraz czas zmienić chłopaków i idziemy pełnić wartę.
Przeżyliśmy noc, trochę śpiąc, trochę nie śpiąc. I taki oto prezent z rana. Kawunia w porcelanie. Smakuje ci kawa?
Rewelacyjna jest, naprawdę świetną kawę robi Krystian.
Nie mamy choroby morskiej, także pewnie plasterki trochę też działają.
Godzina 15:09. Na dobre opuściliśmy już Nową Zelandię.
12 czerwca.
No, trochę buja. Płyniemy na silniku połączonym z głównym żaglem, co daje nam prędkość około 7 węzłów. Autopilot Jack Sparrow trochę się napracuje, chociaż go nie widać, ale jest. Ruszamy dalej w kierunku Nowej Kaledonii. Centralnie ostatnią rzeczą, o której teraz myślę, jest nagrywanie filmiku, ale kit. Jak trzeba zaradzić, to sobie trzeba radzić. Straszny przechył, jest trochę buja. Pierwsze żyganko za nami. Przed chwilą Krystian spadł ze schodów na kolano, ale na szczęście nic mu nie jest. Tu widać, jak woda wdziera się na pokład. No jest taki ocean wzburzony, takie fale większe. Niezbyt kolorowo. Właśnie Asia jest w toalecie, wychodzi. Asia, żyjesz?
Jest moja dzielna żona. Także pierwsze koty za płoty, oby już nigdy więcej.
Masakra.
13 czerwca. Mamy dzisiaj ocean bardzo niespokojny, z długimi, dużymi falami. Próbujemy ogarnąć żagiel. Wiatr około 24 węzłów, a my płyniemy 6 węzłów. Tak to wygląda. Sytuacja jest opanowana. Spaliśmy z Asią ponad 7 godzin, wzięliśmy Aviomarin. Dużo, dużo nam to pomogło. Teraz dalej jedziemy, będą nasze zmiany. Krystian naprawił boom, wszystko.
Już trochę nam lepiej, ale wczoraj to przez pół dnia cały czas wymiotowaliśmy, bo strasznie wzburzony ocean jest. No ale walczymy, nie dajemy się cały czas. No Adaś przed chwilą kanapki przygotował. Zjedliśmy wszyscy, no i czekamy na zmianę pogody.
Oho, przechyły i przechyły, oho, za falą fala mknie. Oho, trzymajcie się dziewczyny, żalimy, ale wiatr ósemka chyba tnie.
Wszyscy mają frutele, mam ja.
O!
Dzięki Mariusz, że wysłałeś nam z Polski słodyczy trochę. Jemy sobie różne słodkości. Prince Polo dzisiaj rano jedliśmy, Adaś marcepany, paluszki lajkonik. Nie wymiotowaliśmy, więc to dobry znak. Czekamy na naszą wartę, która dzisiaj rozpocznie się o godzinie 3 w nocy i będzie trwała do 9.
Mieliśmy taką sytuację przed chwilą, że zerwała się lina od buma. Tutaj nie możemy używać głównego żagla. Tutaj, o, poszła. Na szczęście nie uderzyło nikogo w głowę, a było blisko. Straciliśmy jedną bardzo ważną część i będzie można ją znaleźć dopiero tam na Nowej Kaledonii. Także płyniemy tylko na przednim żaglu. No i też wyciągamy 8 węzłów, więc co jest bardzo dobre.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik, zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz góry tam, jaki znowu zmyło kran.
Godzina 2:50, środek nocy.
O, panie.
Zaczynamy naszą wartę. I statkiem buja. Uuu. Czas na raz.
A zjeść coś.
Właśnie idziemy jeść. Mija właśnie trzecia godzina naszej warty. Trzy kolejne zostały. Nie, w sumie już nawet dwie, tylko dwie, super. No i tak, na nawigacji jak to wygląda. Nasza pozycja tutaj. Teraz prędkość, którą wyciągamy, około 7 węzłów. Ekipa śpi, tylko jestem z Asią. I właśnie jest wschód słońca i witamy nowy dzień. Witam cię, żono.
Hejo.
Żoneczka to się opatuliła w koc i w ogóle jest jej ciepło, panie.
Zimno jest dzisiaj tutaj bardzo.
I tak, tu jest już Nowa Kaledonia. Około, podejrzewam, jeszcze 3 dni zostały.
No, może dwa.
Może 2. No i dobra. Znowu witamy na oceanie.
My to mamy naszą bazę. Jeszcze z 2 godzinki poczuwamy, a potem kimać płyniemy. Tutaj mamy kompas, na którym jest ustalony kierunek, plus takie urządzonko, w którym wklepujemy trasę, gdzie chcemy się udawać i wklepujemy kurs. Czyli tu akurat jest kurs bodajże na 315, pomiędzy 315 a 320. Jeżeli byśmy chcieli wyłączyć i manualnie kierować, to wciskamy przycisk standby. Oczywiście też się włącza silnik. Wyłącza i wszystkiego rodzaju światła, kiedy jest w nocy ciemno. Operujemy tutaj światłami. Szczerze wam powiem, moim zdaniem to koło jest trochę za duże, bo powinno być swobodne przejście tutaj, o. A ja tu swobodnie nogi nie włożę. Nie wiem, czemu oni tak zrobili, ale stwierdzili, że to dla ich własnego komfortu.
15 czerwca, godzina 12:15.
Kolejny dziennik pokładowy z naszego rejsu.
Pozdrawiamy z pokładu jachtu Astahaya.
Mamy tutaj na pokładzie kilku takich autostopowiczów jak my, z tym, że im się nie udało przeżyć, a my cały czas w grze. O! Latające ryby. Czyli ryby normalnie ze skrzydłami. Ole idzie. Urwie. Uhu, na fali. I takie oto ryby. One se pływają i tak o. Mamy tutaj może z 5. Nasza kabina na przodzie tam. Dobra, idziemy. I pokiwamy Asi. Jest! Jest Jasia. Całuski nam wysyła. Także jo. Idę na sam przód. Titanic! Ale ten nie zatonie. Nie, to jest nasza Astahaya. No to jak w końcu jest z tą chorobą morską? U mnie było tak, że jak płynęliśmy za pierwszym razem z Indonezji do Australii, 24 godziny było ciężko, ale w nocy nasz skipper wziął mnie po prostu przysłowiowo za szmaty i mówi koniec tego. Wyłączył autopilota, po czym mówi kierujesz. No i to kierowałem. No, trzeba dużo pić wody i trzeba chcieć pokonać chorobę morską, bo ona jest w głowie. Najlepiej się czymś zająć, jakieś warty coś, byle po prostu mieć zajęcie. Jeszcze chwila i będziemy w Nowej Kaledonii. Uhu, fale. Mamo, tato, nie bójcie się, wszystko pod kontrolą. Jest? Ale fale.
Po 14 godzinach dopływamy właśnie do Nowej Kaledonii. Wszystko się udało. Moja żona kima. Tak ma być. Ja jak dziad zarośnięty, ale też szczęśliwie udało się po 5 pełnych dniach żeglugi, nawet trochę więcej, z Nowej Zelandii. Co się nie da, jak się da.